W gospodarstwie ogrodniczym zapakowano czterysta osiemdziesiąt róż do pewnej liczby kartonów. Gdyby jednak do każdego kartonu włożyć o trzy róże mniej, to, za, to do zapakowania tej samej ilości róż należałoby użyć o osiem kartonów więcej. Do ilu kartonów zapakowano pierwotnie róże i ile róż było w każdym kartonie? Żeby rozwiązać to zadanie, to będziemy musieli ułożyć równania wynikające z treści zadania. Może najpierw oznaczmy pierwszą niewiadomą, czyli liczbę kartonów jakąś literką, może literką x. Niech to będzie liczba kartonów. Teraz możemy jakoś zapisać liczbę róż, która była włożona do jednego kartonu. Wszystkich róż mamy czterysta osiemdziesiąt, więc jeżeli liczbę wszystkich róż podzielimy na liczbę wszystkich kartonów, to wyjdzie nam liczba róż w kartonie. No i teraz najtrudniejsza część zadania. Musimy ułożyć równanie wynikające z drugiego zdania z treści naszego zadania. Gdyby jednak do każdego kartonu włożyć o trzy róże mniej, czyli tę liczbę róż w kartonie musimy zmniejszyć o trzy. Może od razu to zapiszmy. czterysta osiemdziesiąt przez x zmniejszamy o trzy. To jest nowa liczba róż w kartonie. To do zapakowania wszystkich róż należałoby użyć osiem kartonów więcej. Czyli liczba róż w kartonie razy nowa liczba kartonów. Nowa liczba kartonów to będzie liczba kartonów większa o osiem. Pierwotnie mieliśmy x kartonów, teraz mamy o osiem więcej, czyli x plus osiem ma dać nam liczbę wszystkich róż, czyli czterysta osiemdziesiąt. No i to jest równanie, które musimy ułożyć i teraz rozwiązać. Nowa liczba róż razy nowa liczba kartonów to jest cały czas ta sama liczba róż. Albo mogliśmy napisać inne równanie, na przykład całkowita liczba róż podzielić na nową liczbę kartonów, czyli to byłby zapis podobny do tego, równa się nowa liczba róż w kartonie, czyli to wyrażenie. Na jedno wychodzi, ja wolę opcję z mnożeniem, liczba róż w jednym kartonie razy liczba kartonów to jest liczba wszystkich róż. No i teraz po prostu musimy rozwiązać to równanie, wymnażamy nawiasy, czterysta osiemdziesiąt przez x razy x to będzie po prostu czterysta osiemdziesiąt. osiem razy to wyrażenie to będzie czterysta osiemdziesiąt razy osiem. Na razie napiszę tak, może coś się skróci. Podzielić na x, dalej będziemy mieli minus trzy x i minus trzy razy osiem, czyli minus dwadzieścia cztery równa się czterysta osiemdziesiąt. Od obu stron równania odejmujemy czterysta osiemdziesiąt, to się skraca, tu zostaje nam zero. Tutaj takie wyrażenie, możemy całe równanie pomnożyć stronami przez x. W ogóle może zróbmy założenie, że nasza liczba x musi być większa od zera. To taki formalizm, ale może warto, żeby był zapisany.
Dzięki temu zabezpieczamy się tutaj, że nie ma dzielenia przez zero, bo oczywiście x stoi w mianowniku i teraz, że nie mnożymy równania przez zero, no bo liczba x musi być dodatnia, liczba kartonów musi być dodatnia. Nawet lepiej, moglibyśmy napisać, że x musi należeć do liczb naturalnych dodatnich, no bez zera, w zależności od tego, czy zero zaliczamy do naturalnych, czy nie, to musi być liczba całkowita dodatnia, nasz x. No dobra, no to wymnażamy. czterysta osiemdziesiąt razy osiem przez x razy x to zostanie po prostu sam licznik. czterysta osiemdziesiąt razy osiem minus trzy x kwadrat i minus dwadzieścia cztery x równa się zero. No i otrzymaliśmy równanie kwadratowe ze względu na x. Możemy je podzielić teraz stronami przez minus trzy, żeby uprościć współczynniki. Minus trzy x kwadrat na minus trzy to oczywiście będzie samo x kwadrat. Minus dwadzieścia cztery x na trzy na minus trzy to będzie plus osiem x. I czterysta osiemdziesiąt na trzy to będzie sto sześćdziesiąt, czyli będzie minus sto sześćdziesiąt razy osiem równa się zero. No to liczymy deltę. Delta jest równa b kwadrat, osiem do kwadratu sześćdziesiąt cztery, minus cztery razy to wyrażenie, ono jest ujemne, to będzie plus cztery razy sto sześćdziesiąt razy osiem. No niestety nic mi się tu nie skróciło, może użyję kalkulatora, żeby to policzyć. cztery razy osiem to trzydzieści dwa, czyli będziemy mieli trzydzieści dwa razy sto sześćdziesiąt to pięć tysięcy sto dwadzieścia. Jeszcze musimy dodać sześćdziesiąt cztery. Taka liczba wyszła. Miejmy nadzieję, że się... O nie, ja tu dodałem czterdzieści sześć. No to wróć. Minus czterdzieści sześć, a plus sześćdziesiąt cztery. O, teraz jest ok. To jest ta liczba i miejmy nadzieję, że się z tego ładnie wyciągnie pierwiastek. Jest siedemdziesiąt dwa. To możemy teraz śmiało napisać, że nasza delta to po prostu siedemdziesiąt dwa do kwadratu. Czyli liczymy x jeden i x dwa, dwa rozwiązania naszego równania kwadratowego, minus b minus osiem plus pierwiastek z delta, czyli plus siedemdziesiąt dwa podzielić na dwa a, dwa razy jeden to dwa, to się równa minus osiem plus siedemdziesiąt dwa to będzie sześćdziesiąt cztery na dwa, to się równa trzydzieści dwa. No i to jest dobre rozwiązanie do naszego zadania, a drugie rozwiązanie równania kwadratowego już wyjdzie złe, bo wyjdzie ujemne, minus siedemdziesiąt dwa na dwa, nawet nie ma co liczyć, piszemy, że mniejsze od zera, czyli nie należy do naszej dziedziny. O, tu się przydało zapisać dziedzinę, może na, napiszmy, że to jest nasza dziedzina. Czyli jedyne rozwiązanie to trzydzieści dwa i to jest liczba kartonów, czyli mieliśmy trzydzieści dwa kartony. O to nas pytają i jeszcze nas pytają o to, ile róż było w każdym kartonie. No to jest liczba róż w jednym kartonie. To też musimy obliczyć. czterysta osiemdziesiąt podzielić na trzydzieści dwa to będzie piętnaście, czyli będziemy mieli piętnaście róż w każdym kartonie. No i to już jest pełna odpowiedź do naszego zadania.